Gdzie jest mój rower? A może postawiłem go gdzie indziej? Pewnie od tego nagminnego wysiłku fizycznego magnes mi się wytrącił i mózg się zakwasił. Wszystko w nim sfermentowało i pomieszało. Co ja ciotce powiem? Że co? Na dwunastym kilometrze, jak mi się skurcz w palcach nóg zrobił, no normalnie, ze zmęczenia, magnes mi się z organizmu wytrącił. Zatrzymałem się i patrzyłem na klucz ptaków lecących po niebie. Bardzo piękny widok. I wtedy nagle szczeniaczek w kanale, biało-czarne łatki i skamle. Podałem mu gałąź, chwycił ją w zęby, bo jeszcze miał zęby, jeszcze mu nie spróchniały. I wtedy było ich trzech. Jednego musiałem tak, drugiego musiałem tak i trzeciego z pół obrotu.